Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Matematyka matura dwa tysiące dwadzieścia trzy, zadanie siódme. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Jednym z rozwiązań równania pierwiastek z trzech razy x kwadrat minus dwa razy x plus trzy równa się zero jest liczba. No i mamy cztery możliwości. W tym zadaniu musimy rozwiązać podane równanie. Pamiętamy, że najpierw zaczynamy od dziedziny. Widzimy, że nie ma tutaj pierwi-, pierwiastków, pod którymi znajduje się x. Nie ma również ułamków, w których w mianownikach znajduje się x. Zatem dziedzina to liczby rzeczywiste. Zapisujemy dziedzinę. No i przystępujemy do rozwiązania równania. Zwróćmy uwagę, że mamy tutaj iloczyn trzech liczb. Pierwiastek z trzech, x kwadrat minus dwa oraz x plus trzy. No i ten iloczyn ma być równy zero. Pamiętamy, że mnożenie daje zero, jeśli jedna z liczb mnożonych jest równa zero, czyli w naszym przypadku albo pierwiastek z trzech jest równy zero, widzimy, że nie jest, albo x kwadrat minus dwa jest równe zero, albo x plus trzy jest równe zero. I takie dwa równania musimy rozwiązać, czyli x kwadrat minus dwa równa się zero lub x plus trzy równa się zero. Przystępujemy do rozwiązania pierwszego równania, czyli x kwadrat minus dwa jest równe zero. Przerzucamy minus dwa na drugą stronę równania, czyli do obu stron równania dodaję dwa. Stąd x kwadrat jest równe zero plus dwa, czyli dwa. No i z tego równania wnioskujemy, że x jest równy pierwiastek z dwóch lub x jest równy minus pierwiastek z dwóch. Otrzymaliśmy dwa rozwiązania. I druga, drugie równanie, czyli x plus trzy równa się zero. Przerzucamy trójkę na drugą stronę równania, czyli do, od obu stron równania odejmuję trzy. Stąd x jest równe minus trzy. A więc yy, podsumowując, otrzymaliśmy trzy rozwiązania. X równy, równa się pierwiastek z dwóch, x równa się minus pierwiastek z dwóch i x równa się minus trzy. No i w odpowiedziach szukamy naszego rozwiązania, czyli widzimy, że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.